Puszysty płomień.
Macie przejebane.
Będzie biegł taki pies w ogniu, helikopter w ogniu.
Julietta wjeżdża, to kurwa się budzę.
Nie mów o helikopterze w ogniu.
No kurwa.
Tak widziałem taki filmik, co nie, to się typo kutasa podpalił i zaczął robić helikopter.
Czemu jestem ostatni, kurwa?
Mniam, mniam. Minato, jaka fura.
Helikopter w ogniu.
Dobra, ogień.
Przejebane macie.
Ja mi, ja ci nic nie zrobię, nie? Jak coś.
Yami, yami, yami.
Yami, yami.
Ja też nie.
Paula, ja ci nic nie zrobię.
Ale ja tobie zrobię.
O, o, <laughs> ja już kurwa na bacie.
Oj, Patty, drzwi nie mam już.
A ja w ogóle samochodu chyba też.
Co tam, Jasper?
Kurde, jak to jeździ śmiesznie.
Julieta was zarobi.
O kurwa!
O chuj! O chuj!
Jezus Maria, jak to jeździ!
Wylądowałem na kimś.
Przepraszam, ja się rozjebałam na prostej drodze.
To dobre, ja też.
<laughs>
Dobra tam czekolada. Dobra tam czekoladowa.
Bunker to samo.
No, to samo zrobiłem. Skupiłem się na waszym śmiechu i nie mogłem.
Dobry tam czekolad... Czekoladowy pociąg pojechał.
Minato tam, fruwa.
Przepraszam.
User disconnected from your channel.
Nie!
No siema.
Kto wyszedł?
Nie wiem.
Jasper niszczy swój samochód, yo.
Moja fura sama skręca.
Ej, znowu się wypierdol.
O chuj.
Minato. O, Minato! Minato!
Paula, streamer się goni.
Patko!
Co?
Nie!
Jedziemy razem.
Wicher!
Streamer was goni.
Ojej!
O Jezu!
Widziałeś to, Wicher?
<laughs> Ale dostałem pizdę.
Chciałeś mnie zabić. A, pomogę ci. O, o, o.
No, chciałam go przyblokować.
Nie!
A tu chuj, same się zblokowałyście.
No nie wiem, kto to jedzie tym, tym Juliettą tą.
Ja.
Dobra, spadaj, co?
Ja też.
Ale taką czarno-czerwoną, czarno-czerwona Julietta.
<laughs> Przepraszam, Patko. To miało być zupełnie inaczej.
Czarno-czerwona buliet, Bulietta.
A tam ze mnie tam wjechała, nie powróciła pięć razy.
Ej, bo lubię w ciebie wjeżdżać.
O.
W końcu pierożki, co nie?
Wyjebałem się.
Kto jeździ czarno-czerwoną
To mi się podobało.
Ja.
Juliettą?
Lubię w ciebie
Ja.
Czarno-czerwoną, nie biało-czerwoną.
wjeżdżać.
Aha.
Ja.
<laughs>
No nie wiem.
O Jezu, Minato!
No nie, dziewczyny, dziewczyny mnie gonią.
Patrz na mój samochód! Patrzcie
No
Ten tam
na mój samochód.
raczej.
na próbuje.
Jak my tu fan klub Julietty robimy, Bungers.
No wiem.
Jak ktoś dojedzie, to niech patrzy na mój samochód.
Najlepszy samochód w tej grze.
No.
Wicher, widziałeś?
Jedyny mój.
<laughs> Ty się, Bunger, zaraz na prostej drodze jebniesz. <laughs>
<laughs> Tym samym.
Jak to powiedziałaś, to zajebałem.
Widziałam. Ja to jestem jasnowidzem, nie?
Specjalnie to zrobiłeś.
No.
Wywróżyła ci.
Zaklęcie rzuciłam na ciebie.
Hokus pokus, czary mary. Bungers wypierdoli się na prostej, hehe.
He.
Hehe.
Ko.
Hehe.
Tylko nie patkę.
Ej, wicher rozpier...
Wicher?
Wicher rozpierdala.
Rozpierdala.
Ja myślałam, że tam jest napisane, że wicher rozpierdala swój samochód.
Jasper. Jasper.
To.
Zobacz sobie moje auto.
To wziąłem.
Wiem, widziałem. Wyjebane.
Zobacz sobie moje auto. Moje, halo.
O chuj.
Gonię cię, Paulelko.
Które masz miejsce?
dwadzieścia pięć sekund.
Patty,
Szóste?
Co?
kurwa.
Ja szóste, no.
Pierwszy teraz będę jechał, nie? Czekam na ciebie na tej macie i po prostu no wpierdol.
Co ja zrobiłam?
Ej, wiesz co, przez Patty to ja dwie opony straciłem.
Hmm.
A Paulo to też, ja.
Co ja wszystko?
Co, Paula, ty?
Ładne.
I wy jesteście drugie, trzecie w tabeli.
Wszystko ja.
Mhm.
Zdążę czy nie? Zdążę.
Zdążyłeś. Nie, nie zdążysz.
Wszystko ja.
Zdążyłem.
Nice.
Ładne autko masz, tostu.
Fuck yeah.
No.
Wszystko ja, coś tak
<laughs> Wszystko przez Patty.
Żul... Ale te Juliety są kurwa
kupiliście jakieś.
Albo Paulę.
niezłe, zobacz. Mustanga wyprzedziliśmy.
Co, Paule?
No nie wiem, która tam stanęła i się w nią wpieprzyłem.
Generalnie Mustang ma to do siebie, że jak go się rozwali, to już się nie da nim dojechać do mety.
No. Wystarczy to wiesz, stuknąć mocy, już albo zakręca, albo jedzie wolniej.
Jak to nie Patty, o co wam chodzi?
Albo w ogóle nie zakręca.
No nie wiem, kto ma takie czarne, zaraz zobaczę.
Tam z przodu, widzisz?
Chyba wy macie takie same.
Z drugiego miejsca jedzie chyba, czy z trzeciego.
Przodu i z trzeciego od końca.
Czarny tam jedzie.
Dobra, kurwa.
No.
To Patty, no te Patty.
Co ja?
Nie, Patty jedzie z szóstego.
Dobra, teraz was robię, kurwa.
Liczyć nie umiesz, gościu?
Jasper.
Gościu?
Robię was.
Jedź normalnie.
Gościu? Nie umiesz liczyć, gościu.
Minato, jaki ma różowy samochodzik.
Sexy, taki...
Sexy flexi.
Taki fajny.
Patko, tu jest ten lifehack, tak? Na tej mapie.
Aha.
Siema Minato.
Powiem ci przekleństwo.
Oj, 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 oj.
A to ty...
Ło!
Nie!
O, co to?
Minato, ty cwelu!
Ja pierdolę, nie.
No to...
Piotrek, dlaczego? Piotr się nie odzywa nawet.
Czemu toksikujesz?
Piotruś, pan.
Aha.
Ech, trzeba było się pchać do kina.
W sumie, w sumie, w sumie nie najgorzej na tym wyszedłem.
Opona mi jebła. No to już kurwa G G, nie?
Jak ja cię tam Jasper lekko tknąłem.
Minato!
I w dupsko zaraz, kurwa, tak wjechał, że aż mnie
Jeszcze to...
Ja nie mam
kurwa...
Ale ty jesteś tak lekki, że ja cię lekko tknąłem,
opony.
Ale on troluje, nie?
a ciebie obróciło.
Patrzcie.
On troluje, kurwa!
<laughs>
<laughs>
Jaki tryhard!
Dobra, jedźcie przede mną, bo ja nie mam
Ja...
Jasper, widzisz to?
opony.
Jasper, jaki tryhard.
Ja się rozpierdolę chyba.
Nie dasz rady <laughs> bez opony.
Nie, pana!
To nie ten tier.
Mój znowu skręca sam.
No jedź, Kuba, jedź.
To tam!
Butla.
Wicher chciał we mnie wjechać.
Generalnie takie autko, co tak nie za dobrze się sprawdza na tej planszy.
Plansza.
No nie, no tym samochodem się nie da kurwa jeździć.
Czym jedziesz?
Alfa Romeo, jakieś cztery C, kurwa, to nawet nie
Ty, Minato.
Giulietta.
ma żadnego przyczepności, kurwa.
Zaraz skończysz wyścig.
No, że nie ma przyczepności, to jeszcze ten.
Toż ta fura jest zajebista. Też nie jadę.
Obraca... Obra... Nie, on jedzie Giuliettą. To jedzie Giuliettą, on...
A on Giuliettą.
cztery C.
Aha.
Nie, ja nie mówię o Giulietcie.
A, myślałem.
User joined your channel.
No i ścięty, gdzie kurwa nie ten, no nie, no nie, nie wygostowało cię i ci zajebałem, no nie wierzę, no.
Co? Ej! Ale widziałeś, jak mi to ścięło? Z dupy się ten ścięty wziął.
Kurwa, powinien, powinien, powinieneś od razu móc, że wiesz, że przy się przejeżdżać mogę, no kurwa, no to nie.
Masz się zakląty.
O, Arek się zreflektował.
Ale nie, czaj, w ogóle ja jechałem prosto, co nie mi ścięło.
Nie, jadę jak jakieś gówno bez opony i tak
Tam.
No!
wolniutko.
Kto mi tam jebnął?
Ja mogę na
Minato.
Nie denerwuj mnie, dobra?
ciebie zaczekać, Paulo.
Fizyka tej gry jest śmieszna.
Co, Paulo?
O.
Zaczekać na ciebie?
Nie. Jadę osiemdziesiąt na godzinę, nie?
O!
To i tak
Jasper, jeszcze cię,
Wicher,
przekraczasz to.
jeszcze cię dogonię.
Wicher dobry to ścina z zakrętów.
Pewnie tak, ja gówniaczu.
Oj, przepraszam, ja nie panuję już.
Pewnie mu nie zaliczyło nawet, że ścięło. A nie, zaliczyło mu.
O chuj, jednak nie.
Coś nie trafiłeś.
Trafiłem w bandę ryjem prosto.
O Jezus, Jezus.
No!
<laughs>
Możesz nie blokować drogi, dzięki.
Ja, to, ja się steleportowałem, sorry.
Nie, nieprawda.
Mi na to jedź.
Widzisz, jak mój samochód sam skręca?
Nie, no kurwa.
Da, widzę, jak na moją osobę.
O chuj!
Cześć, to że obaj mieliśmy ścięte, a jemu i tak szybciej pojechał?
Dziękuję, Kacper.
Jezu.
Co? To by nie zaliczyło ściętego.
Trzeba umyć.
Ja zrobiłem to samo przecież. Psie.
Ja mi ofensywnie tam potrafię.
O Jezu.
No nie, no znowu ścięty z dupy, na prostej.
A wyjechałeś poza zewnętrzną granicę?
To... Nie.
Uważaj, bo niebezpieczny skręt będzie. Jedź przede mną.
Po prostu jadę se prostą. Skręcam. Jadę se znowu prostą. I ścięty.
Oj chuj, ścięty zakręt. O nie, Paula za mną.
Kurwa.
Mi na to.
No to oczywiście. Kurwa.
Mój silnik chyba już nie wydaje.
Na to znowu?
<laughs>
<laughs> Ładnie jebłem, nie?
No tak się odbiłeś ładnie. Muszę przyznać.
No. Zamortyzowałem się na ścianie.
Dobra, Jasper, masz misję.
Przepraszam!
Musisz walić.
Nie, nie, nie.
W ogóle obróciło.
Nie da się tym jeździć gównem. Myślałem, że trochę lepiej będzie, kurwa, jak grip ma. To jest gówno, kurwa.
Na tierze jeden liczy się tylko przyspieszenie, lol.
Lepsza przyczepność to ma, kurwa, moja Ibiska. Gówno.
To co myślałem, że se rozpierdoliłeś?
Tam się rozpierdoliłeś na psach, kurwa.
<laughs> Co to się dzieje?
O Boże.
Toksik z niego wypływa.
<laughs> Co mi będziesz Ibiskę obrażał, kurwa?
No nie, bo mówili, że ten.
Jedynki cię swędzą?
Ohoho. Hardo.
Dawaj, Paula.
Staram się, no ale nie da się tym gównem jechać.
Pędzisz. Nie pędź tak, Paulo, bezpieczniej troszkę.
I chuja nie dojadę.
Jasper to jakiś toksik chyba.
<laughs>
On się pierogów chyba dzisiaj nie najadł.
Oj, nie najadłem się.
Nie no, ogólnie nie polecam pierogów z grzybami, hehe.
He.
A co?
Nie smakowały ci?
O kurwa, ty.
Najlepsze są pierniki, kurwa, pieczone.
I już tam żółte mają.
Czekoladowe?
Nie, te spalone.
O kurwa.
W sosie, w sosie, w sosie barbecue.
Co ty powiedziałeś, Paula?
Bo on się śmieje z moich pierników, że je spaliłam na święta.
No były dobre.
Ty skąd możesz wiedzieć, gościu?
Nie wiem.
Siedzieliśmy razem z na kiblu.
Nie wiem, wrzucałaś kurwa co chwilę zdjęcie na Instagram albo na Snapchata, to
Kanałami
Jedno wrzuciłam.
wnioskuję, że były dobre. Chyba że po prostu miały wyglądać, a nie smakować.
O, cześć,
Do hejka.
No.
Ale jeżeli kurwa robisz całą taskę, to chyba ma smakować.
No.
Nie ma was.
Nie no, żeby po prostu tacka ładnie wyglądała.
Boże.
Wicher, ty psie.
Kauabunga, co ty robisz?
Specjalnie zahamowałem.
Już, już się napierdalają.
Ta, zahamowałeś, już chciałeś wjechać we mnie.
Wicher za wami tak.
Nigdy w życiu, stary.
Arek, jak ty nie, nie, niebezpiecznie jeździsz.
O nie!
O chuj!
O,
Prawie Jaspra trafiłem.
rozjebany kurwa jestem.
Ta Julieta nie skręca, nie?
Dobra, już mi też nie skręca.
Paula, się co ty
No jebać tę grę. Pojechałem. Kurwa.
Choć ja pijana jestem.
Bo ja nie wiem.
Siema!
No dlaczego?
Właśnie, właśnie. Tak się...
Łe! Nie stójcie na środku!
Ja pierdolę.
No i trafiłem w Paulę, nie? Ale ci bagażnik rozjebałem.
Bo ty zygzakiem jechałaś, Paula.
Paula!
Ja nie mogłem cię wyprzedzić.
No bo wiesz, musiałam skręcać, nie?
Dobra, teraz na Paulę, nie?
Tak sobie, że...
Dobra, dobra.
Tak wyobraź sobie, że skręcałam.
Tak se skręciłam na prostej drodze, a chuj tam.
Jezu, Jasper.
No nie da się tym jechać.
Wiem, widzę.
Aha! Co tam się tak w ogóle, nie?
Nawet się nie da tym popchnąć.
Chyba nie było gry, w której Arek nie rozjebał z samochodu.
Znaczy Arek to jeszcze Arek, tylko że jak z niego wiecie, to on wtedy rozwala
Wiesz- Co mi się wydaje, że ciągle wicher
Jedź, jedź! Jezu!
Hehe.
troszeczkę toksikują go, że tak
Dogonię was.
Wicher, przepraszam, że w ogóle jadę.
to ujmę.
Ale jedziecie szybko nawet. Jak na taką rozwaloną.
O chuj.
Kurwo jebana.
O chuj.
Ale ona nie ma przyczepności, stary, kurwa, no beznadziejna jest. Ona mi sama w drift leci, kurwa, bez, bez ręcznego.
No tak. Julietta jest taka...
A przypomnij, jakiej firmy jest to auto.
A pierdolę.
Zaraz na lawecie będziesz jechał.
Ale Julietta jest, kurwa,
Pati,
Co tam?
ideolo.
On fire.
No, no kurwa mać, no.
Wyjątek potwierdza regułę.
Sex on fire.
No, tylko my z Patką.
Keep on fire.
To nie Patko?
Pewka.
Chcia... Znowu chciałem wcisnąć Roger Dead, ale tu nie ma.
Z Patką w łóżku, tak?
Temu bagażnik się otworzył.
Wicher, widzę, że też masz ładnie rozjebane auto.
Nie, no to nie skręca.
Weź spierdalaj.
I to jest kurwa toksik jebany.
Nara.
I bardzo dobrze tostu.
I on mówi, że go wyzywamy, nie?
Co ja mu zrobiłem?
Ale nie ty to.
Wicher, czy ty na mnie znowu polujesz?
Ale nie, bo Arek powiedział bardzo dobrze to.
No, bo wjechałeś w Wichera.
A, to spoko. Widzisz, Paweł, uratowałem cię, tak jak mówiłem.
No nie.
I co, chciałeś mnie porobić, gościu?
Bunkers.
Co?
Patrz do tyłu.
Nie.
Fura mi skręca, kurwa.
<laughs>
Czy mi się patrzy do tyłu, bo nie pamiętam.
G.
Okej.
O.
O chuj, nie, ja nie mam przodu.
No ja też nie.
Dobrze, że masz tył.
He!
Boki zryw.
No ja już mam zerwane w tej Giulietcie.
O chuj, zjebałem.
Kurwa, sucho tu jest, jak nie wiem.
Mam powiedzieć ja coś?
Nie, lepiej.
Kurwa Sahara.
Tost, odczep się.
Czego?
Zostaw mnie.
Patrz, już mnie nie widzisz, teraz już mnie widzisz.
Sterinha Magicante, ja.
Jak ja tutaj jadę po pierwsze.
Oj
Bo cię przepuściłem.
Tata.
To Bungers tam musi się pierdolnąć na tej bandzie chyba.
Aj, Na tym zakręcie.
To zrobiłem właśnie.
Łatwo.
O, ja też, a bym cię wyprzedził.
Fuck yeah.
O kurwa.
Jak Paula tam
Nie dogonią mnie?
Patty chyba sk- Patty skilluje tą
Nie ma, nie ma!
Powiem ci, Paula, że masz ładnego Mini Coopera.
grę.
Żartowałam.
Jak Paula tam wózkiem jedzie.
No.
A takim sklepowym?
Nie, od dzieci naszych.
Okej.
Chuj, kurwa, Arek jakiś mnie odbloczy na mapę.
O, Patty, widzę, że to włączył.
Ty kurwa, nie, nie. Jebana.
Chyba nie.
Kurwa,
To masz zielony.
Kurwa jeba.
O, to tu ofensywny remis mamy.
Walnęłam tam.
Arek jest najlepszy, nie?
No gdyby nie to, że wiesz, tam na początku Patka
No.
Mhm.
Co ja znowu?
dostała od Wichera
Patka, dziewczyny mają przejebane na tym tesie.
Dostała od Wichera oczywiście i przez to mnie obróciło.
Wiesz, to Wicher toksyk, jak zwykle. On tam troluje gierkę każdą.
No, a, a Paula już, co nie?
Ej, ale ja nic kurwa nie robię. Zejdźcie ze mnie kurwa. Na butle
Jadę, Jadę, co nie, a ten nagle tak jeb
Nikt na tobie nie siedzi.
Nikt na tobie nie siedzi, nawet by nie chciał.
Gdyby nie to siedzi na butle.
Chuj z tym, że prosta droga nie ma zakrętu.
Dobra. Pozdrowienia kurwa z więzienia.
Świat jest dokładnie taki kolorowy.
To też. Musisz...
Trzymaj go krótko.
Ej, tosta, proszę, rozpieprzajcie tosta.
Ja chcę być kulturalny.
<laughs> Ja, ty i kulturalny.
To się...
Kurwa mać.
No i poszli!
O nie!
Jak ty Paula tam gdzieś na wycieczkę chyba.
Brawo.
Jak ja nie zauważyłam zakrętu, elo.
O, ściąłem.
Mhm. Ciekawe, jakim cudem ja ścięłam, nie?
Pierwszy raz. No bo jeszcze słaba.
O Boże.
Napuszczasz tylko na mnie innych.
Jak ty w cesie, no.
Kurwa, helikopter.
No ja ścięty.
Zabrało.
Czopa!
Ścięty! Jedź kurwa.
Co?
Ja pierdolę.
Wyjechał w ogóle.
Tym się skręcać nie da, nie?
Na tej mapie się nie da skręcać.
No,
No na pewno jest zjebana.
tu sto dwadzieścia trzeba jechać.
A, tam gadacie.
Dobra, mam trzy okrążenia, żeby...
Jak jest sto dwadzieścia, ja tu na...
No tak.
dwieście wjeżdżam.
O, później ścięty zakręt.
Dobra, dobra.
Nie.
Aha, ścięty? Super.
Kurwa.
A Jasper kulturalny dzisiaj.
No zawsze jestem spokojny.
Szanuję, szanuję, szanuję. To szanuję.
No i po co tam się męczy?
O Jezu, jak mnie... A szybko masz tą, tą... Alfi, alficzkę.
Ja wiem.
To jak wchodzi w te zakręty, kurwa.
Kurwa.
A bo to ja wolnego Mustanga.
No co ty mu zrobił?
To co mi na początek?
Ale przyspieszenie ma masakra.
A?
No on nie da się.
O chuj. Pofrunąłem.
O, o.
Jasper! Chciałem...
<laughs>
Kulturka miała być.
To jest taka fajna fura.
Nie, nie zrobiłem tego specjalnie, z, kurwa za
Ty
Jeszcze mnie
szybko jechałem.
kurwo.
Bunger wyprzedził przez ciebie.
No.
A ja się z nim o czwarte miejsce biję, czy tam trzecie.
Mineta.
Chyba o trzecie.
Wszyscy, wszyscy się bijemy.
Z jakiej pizdy?
O chuj. O ty! Ty świniaku.
Tostu!
To ja!
No nie stawaj na środku.
Bunker we mnie wjechał, no.
Jo, ja w ciebie wjechałem, no!
No, ściąłeś, patrz.
Wszystko co złego
Pojechałem.
Ty masz żółty wykrzyknik.
to nie tostu, nie?
<laughs>
Dobra, ja, ja się wjechałem, żeby Paweł miał satysfakcję.
Ja, ja mi le, napier, nap, napierdalaj go.
<laughs> Co to przestań?
Nakurwiamy go.
Ja, ja wjecha, przyznaję się, wjeżdżam we wszystkich.
Tostu, jak zobaczysz, że nie ma sensu, żebym kontynuował wyścig, to go nie skończysz, rozumiesz?
Ja, ja wjeżdżam we wszystkich.
Rzućcie to stoi flesza.
Ale ja wjeżdżam we wszystkich.
Wyjmij mikro z buzi.
Ale ja wjeżdżam we wszystkich, taka informacja ważna, dlatego mam go w buzi.
Się na prostej to w ogóle odpadam. Tym żulem.
Czy wiem?
Masz ulepszony?
Nie.
Nic mi nie mam.
Dobrze, level chyba tam czy coś tam.
Ja mam jakieś chujowe auto, ulepszone, ale chujowe.
Jak ty chyba kurwa jesteś rylem.
Kurwa, jebać to Alfa Romeo, spierdolone gówno.
Z kitu ja do Forda wracam. Robię to w kurwie.
Otrząśnijcie się, co wy chcecie od Alfy, jak ona jest najlepsza.
Pierdolę, żeby go pominąć, musiałem ściąć.
Giulietta jest dobra, ale ta czterysta to jest gówno.
Potem będzie...
<laughs>
<laughs>
Gówno!
Jasper, spokojny człowiek.
Julietta jest dobra, ale to jest gówno.
<laughs> No taka prawda, jechać
Gówno. Zaraz mnie opona walnie.
Guma ci pęknie?
No.
To przypał mamy.
To będzie patko.
No przypał na Ryana.
Chyba do Kanady trzeba będzie.
No chyba trzeba.
<laughs>
Będzie trzeba now w trybie natychmiastowym. Bo nam Duda obywatelstwo zabierze chyba.
Kurwa, ciężko będzie ich dogonić.
Podpiszę.
Co, Mineta? Kiedy cię wyjebałem? Mineta, kurwa. Śpisz?
Jak on wyszedł na pierwszym wyścigu chyba już.
Chodź jestem. No koniec. Wyjebałem go, kurwa, chuj wie kiedy.
Wicher musi zwrócić uwagę na to, że jest pierwszy, nie?
Tak, bez toksiko i patrzcie, co się dzieje.
I, i pod koniec coś się, coś powie, nie?
Tak, ja, jak konie takie klapki, żeby nie widział, co jest z boku.
Jest, wygrałem to.
Ja nie zdążę.
Ale była walka.
My tam trzy razy zakręcili to.
Nie, no na ostatniej prostej.
Co? Co? Mineta ostatnia, kurwa. Wynik sesji, ja ostatni.
Arek to punktów ma, kurwa.
Naprawdę nie pamiętam, Patko. Patko, przestań już na mnie wzdychać.
Jezu, kurwa.
Ja do ciebie wzdycham.
Patka już zmęczona, zajechana tam.
O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
No ile jeszcze? Kurwa, będę musiał jechać tym gównem.
The last one.
E, ale drugi tier to wyjechanie jesteście, nie? Gościu.
Arek, daj na pizdę ich tam wszystkich.
Tak jak ty się rozjebiesz zaraz.
Wich- Wicher, rzucaj flesze.
Pierwszy zakręt, a ty już masz ten. Po wyścigu.
Bez opony.
Gościu.
Dobra, pizdę was lejem.
O, jadę jest. Jadę was.
Lol, czemu się jeszcze nikt nie rozwalił?
To kurwa.
Ja pierdolę.
O. Już.
No kto we... Wicher, kur...
Jasper!
Faker.
Jasper się odwrócił o sto osiemdziesiąt.
No wróciło mnie, no, no zjebany, jestem samochodem.
Cisza, cisza. To jest ten zakręt.
Cisza, kur...
Uważaj, Paulenko.
O Jezus Maria Boska! Kurwa, jebana!
O kur... Pat...
Matko! O jest! Ja-
Pat mi, mnie zmiażdżyła.
Co to jest?
O chuj! Przeleciałem! Poje pojechałem! Ty! Przeleciało was czterech, kurwa, ja pojechałem.
O ja... Tostu, no do kurwy nędzy!
Teraz ich robimy.
Wicher, no. Dobra, ja w ciebie wjechałem.
Ale to było piękne, nie?
<laughs> Nie no, kurwa, ale...
Nie no, ja w ciebie wjechałem.
Ja jebie.
Ja, ja, ja w ciebie wjechałem.
Kurwa, nagrało się.
Ja mi czemu to zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem, o co ci chodzi?
Wi Minato!
To się wszystko kameruje, uwaga.
Tak, właśnie.
Czemu we mnie wjechałeś?
Potem udostępnię szoty na burgerki bungersa.
Kabunga tam kurwa, burger cicha.
Ale bym sobie takiego Burger King, Burger Kinga znaczy.
Ja bym prawdziwego burgerka zjadł. Z wołowinko.
No, taki U S burger.
Ko.
O,
Nie?
Taki lokal.
I chuj.
To tam kurwa.
Dobrze się wicher bawisz?
Pierożki na deser.
<laughs> Otworzyli jakąś pierogarnię nową w Toruniu.
O chuj!
Gdzie?
Patty z- zjebałem.
Gdzieś na mieście, gdzieś na Starówce.
Daj telefon.
To jak ja tam, jak ja tam muszę być?
Wicher, wypierdalaj!
E, Cóż za spokojna, łącząca ludzi gra.
Jaki z ciebie kurwa cham jest ty.
On wszystkich napierdala.
Łącząca ludzi.
To niezła gra.
Wiecie, gry łączą niedzielą, nie?
No kurwa, Ja to by tu kurwa raka.
Tak dalej.
Dobra, wyjebany już mam w ten wyścig.
Możliwe.
Ja też.
To wicher cię dobrze tam, tam? Blokował?
No.
W ogóle wicher jak się zamknął, jakie skupienie, ty.
I wicher specjalnie na mnie czeka, nie? Zobaczcie, co on robi, kurwa.
On zobaczył, że ja mu odjechałem, to od razu ten zatrzymał się i czekał na Paula.
O chuj! Pęk! Wybuchł.
Brawo, Bunges!
Gumka pękła.
Ja pierdolę!
A i po.
Wzię... Ty wziąłem i wybuchłem.
To w ogóle jaki długi ten wyścig.
A, jak tu się rozpędza W zakręcie, kurwa.
Ale jebłem. Halo, obejrzę was. Jak mogę zmienić zawodnika?
E, shift i tam masz, wybierasz sobie strzałkami.
Shift. Ja jebie.
To się umie.
Rejta.
Aha.
Wicher.
Ty, Patty, tak Juliettą zapierdalasz?
No.
Masakra.
Nie patrz na mnie, ja, ja, jak mnie, ja nie lubię, jak ktoś mówi, na mnie
Ja patrzę, patrzę na, patrzę na Paulę, bo ona się z wicherem tam co chwilę leje.
Ja pier... No nie patrz na mnie, bo się...
Widzisz, Paweł?
Arek, no.
Kurwa, to jest taki samochód zjebany.
Paula, to, się- to się kameruje.
Jesteś drugi.
No, ale to nie musisz mnie blokować przez, nie wiem, trzydzieści sekund.
Ale warzywo dałem w ostatnim wyścigu, zajebałem prosto w ścianę, nie spojrzałem na mapę.
No nie mogę, Takim jak Paula.
Nie słyszę, bo kurwa jadę. Ale ten samochód jest rozjebany.
Gram na klawie, to kurwa się nie da tak skręcać normalnie.
Też gram na klawie i nie narzekam.
No.
Dobra, jolo.
Kurwa, podłączam. No i chuj kurwa, nie?
No i nie wyprzedzę go.
To jest fajne koło masz.
Spoko, Arek, zdążysz.
Spoko, Bola się zaraz wypierdolę.
Ja się wypierdolę. O nie, o nie, jak ciasno. Nie! Ja pierdolę.
Gdzie wicherowa?
Już skończyli.
Wicher stół. Nie wicher, tylko to stół.
Jedzie kurwa elektryk.
Jest, jest!
Ale zajebał!
Co jest?
Co się tam stało, że Paula go wyprzedziła?
O kurwa. Ale jebnął.
To Paula S.
O.
To był najpiękniejszy wyścig.
Ja też zajebałem, ty drugi byłem, chuj, jebłem.
Boże.
Stopień agresji tysiąc sto.
Stopień agresji trzy tysiące siedemset.
O chuj.
Stopień agresji piętnaście tysięcy.
Może kupię nową furę w końcu.
Poziom Poziom agresji minus pięć procent
Gotówka za zawody sześćdziesiąt osiem tysięcy.
Nie no, żartuję.
i co? I gdzie jest wasz Bóg teraz?
Hmm?
Drugi poziom, je.
Dobra, Jezu, level up.
Fuck yeah, tak samo.
Jezu, trzydziesty drugi.
Idę nową...
Ej, ma, dostałem trzeci od razu.
Se... Sekundę, idę nowe...
No bo, bo jest dużo osób, wiesz, i byłeś ostatni.
Nowe kupić, idę auto za dwu.